Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach w ramach projektu Zielona Polska. W studiu gość Szymon Dziak-Czekan, Stowarzyszenie Polski Recykling. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Porozmawiamy sobie o... Inaczej pana zapytam. Teraz mi wpadło do głowy takie pytanie, bo będziemy o, o plastiku ro- rozmawiać oczywiście, między innymi o recyklingu.
A bardziej o recyklingu plastiku, tak.
Czy plastik to jest najgorsze tworzywo, które wymyślił człowiek?
Ja jestem w branży w recyklingu tworzyw sztucznych od dwa tysiące szóstego roku, to można powiedzieć była taka pierwsza praca po studiach i tak już zostało i uważam, że jednak branża tworzyw sztucznych miała bardzo duży wpływ też na rozwój cywilizacji, tak, jeżeli możemy sobie tak trochę bardziej ogólnie porozmawiać, bo często też jesteśmy atakowani w ogóle jako branża, tak, no bo my jakby jako recyklerzy też wprowadzamy tworzywa sztuczne na, na rynek. <clears throat> No oczywiście to są tworzywa sztuczne z recyklingu, a nadal jest to plastik.
Mhm.
Więc jak to tak trochę na obronę mogę powiedzieć, że rzeczywiście
No ale tak ratujecie, działacie po tej jakby dobrej stronie, no.
po, po, po dobrej stronie może niby złej branży, natomiast w, no oczywiście tak, to co, to, co, to, co obywatele, to co my segregujemy odpady w żółty, zielony, niebieski worek, to później trafia do nas, do zakładów recyklingu, więc w tym kontekście tak.
Tak, ratujecie planetę. Mhm.
Ale jeśli, jeśli chodzi o ten sam plastik, czy ten plastik jest taki zły, no to wydaje mi się, że branża tworzyw sztucznych nie mogłaby się rozwinąć, gdy nie byłaby taka duża, tak? To znaczy, że nie można wybiórczo powiedzieć, że ktoś chce korzystać na przykład z tworzyw sztucznych do, do medycyny, do szpitali, z, na przykład z jakiegoś sprzętu do kroplówek i tak dalej, a nie chce wszystkiego innego, bo, bo ta branża by się nie rozwinęła do tego poziomu. Tak samo tworzywa sztuczne są też w branży motoryzacyjnej, tak, branży budowlanej, w budownictwie.
No bez nich w zasadzie nie da się funkcjonować. Dzisiaj gdybyśmy chcieli wszystko wyeliminować, no to świat by nam się zatrzymał.
Zgadza się, więc uważam, że tworzywa sztuczne są, to jest, to są doskonały budulec też do właśnie różnych, różnych branż. Natomiast to, z czym jest problem, to nie plastik, tylko jednorazowy plastik. Czyli taki plastik, który idziemy do sklepu, wkładamy jakieś warzywka w folijkę, która waży, tak, tak, dokładnie, na przykład sześć mikronów.
Mikrogramy jakieś.
To sześć mikronów to już nie pamiętam ile ma ludzki włos, ale ma też kilka mikronów, może to trzy czy pięć mikronów. I po trzydziestu sekundach jemy tego banana, a folijkę wyrzucamy i prawdopodobieństwo recyklingu ta, takiego czegoś jest praktycznie zerowe, dlatego że nawet jeżeli to trafi do żółtego worka i później pójdzie do, na linię sortowniczą, to to jest za lekkie, żeby to wysortować.
Mhm.
Takie, takie tworzywo wtedy idzie do odzysku energetycznego, czyli do spalarni lub do cementowni. Ale wracając, uważam, że jest problem z jednorazowym plastikiem i tak samo ta, ta dyrektywa unijna Single Use Plastic właśnie ograniczała jednorazowo, czyli słomki jednorazowego użytku, czy jakieś takie folijki, czy jakieś reklamówki, z tym jest.
No na słomki to już w zasadzie nie pamiętam, kiedy trafiłem na słomkę plastikową ostatnio. Nie ma. Jeżeli są, to papierowe już. Albo z jakiegoś takiego tworzywa, które po paru minutach robi się miękkie i już nie da się...
No to, to też jest... Tak, oczywiście pytanie, czy w, czy w tym...
W środku tam nie ma trochę plastiku, no żeby...
Tak, czy nie, to jest takie, to są laminowane tworzywa. Tak często jeżeli kubek nie przecieka, to znaczy, że w środku jest warstwa polietylenu. Więc to, to też wchodzimy zaraz na temat greenwashingu.
Mhm.
Nie ma aż tyle czasu, żeby o tym rozmawiać, ale jest bardzo ciekawy temat i właśnie dlatego od e, ponad roku e, zająłem się e, w nagrywaniem podcastu Simon Says Recycling, recykling po ludzku.
Mhm. Mhm.
E, więc serdecznie zapraszam, dlatego że to jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście w podcaście to w przeciągu czterdziestu do pięćdziesięciu minut można wytłumaczyć różne kwestie, co, na czym polega ten recykling, co się z tymi odpadami dzieje. No jest, dla mnie to jest, to jest normalna rzecz, ale często nawet przyjaciele mnie się zaczynają pytać, Szymon, ale ten recycling to tak naprawdę jest ściema, czy wy wszystko na wysypisko wysyłacie?
No właśnie, to, to ściema czy nie ściema?
Oczywiście, że nie. No jest w, w Polsce w tym momencie pół miliona ton plastiku jest poddawane recyklingowi. Jak ja wchodzę do sklepu czy do jakiegoś wielkopowierzchniowego, to ja, ja jestem w stanie po produktach zobaczyć, które są z recyklingu, bo ja znam tych producentów, czyli już mówimy folie budowlane, czy krzesła ogrodowe, czy, czy folie, w, nie wiem, nawet takie, które się używa do, do malowania.
Aha.
To wszystko jest z recyklingu, worki na śmieci.
A, a da się wyrysować jakąś krzywą, jak ten recykling u nas postępuje? Czy my coraz więcej produktów przetwarzamy i ponownie używamy? Czy nie?
Tak, pamiętam, w, parę lat temu zostałem zaproszony do jednej z dużej stacji telewizyjnej i pytania były inne. Wstępnie były tak, pogadamy, jak ten recykling się fajnie rozwija i pierwsze pytanie, które pani zadała na żywo, to zapytała: panie prezesie, czy z tymi śmieciami jest aż tak źle? Czemu jest tak źle z tymi śmieciami? No ja powiem tak, jak ja zaczynałem pracę w branży recyklingu, to ponad dziewięćdziesiąt procent odpadów, zresztą pan też to pamięta, że wszystko jeździło na wysypisko.
Mhm.
To była kwestia tylko, czy, te, czy to jeździło na wysypisko w, pod Warszawą, ale jak się zapełniło, to, to ja pamiętam, że na, Mazy- na Mazury pół miliona ton śmieci jeździło na wysypisko pod Kętrzynem. I to pamiętam z dziewięćdziesiątego ósmego roku, bo tam się wychowałem. E, więc no, już wtedy mi się wydawało, że coś jest z tym nie tak, więc gdzieś tam się zapaliła taka lampka, że te odpady powinny być poddawane recyklingowi. I tak jak mówię, zaczynałem, to prawie sto procent, czyli piętnaście milionów, wtedy było dwanaście milionów ton odpadów komunalnych lądowało na wysypiskach. W tym momencie już pięć i pół miliona, czyli w zasadzie prawie połowa odpadów jest zbierana selektywnie. Czyli to, że w przeciągu pięciu lat wprowadziliśmy tę segregację w, w, w całej Polsce takie same, tak? Czyli mamy żółty, zielony, niebieski, brązowy worek i czarne resztkowe, spowodowało, że Polacy zaczęli sortować.
Mhm.
To jest piękne.
I coraz więcej sortujemy?
Coraz więcej, z roku na rok statystycznie między pięć a siedem procent więcej odpadów sortujemy.
A co robimy z tego plastiku później? Jakie, jak wygląda to drugie życie takiej butelki e, plastikowej na przykład?
W tym momencie jeszcze nie mamy w Polsce systemu kaucyjnego. Docelowo będziemy od dzisiaj, jeszcze docelowo, a możemy o kaucji porozmawiać, tak?
No jeszcze chwilę. Jak się spotkamy następnym razem, to może już, może wcześniej się spotkamy.
To jest, tak, chociaż pytanie, co nowy rząd by chciał zrobić z kaucją, czy będzie chciał zachować w, w ten sposób, bo to pomysły, pomysły są różne. Ale dobrze, jest ten żółty worek albo żółty pojemnik, żółty, zielony, niebieski. Wkładamy przykładowo tą plastikową butelkę do żółtego pojemnika. Ona jest, powinna być selektywnie zebrana u źródła, to znaczy, że powinna od, y, y, oddzielnie powinno się zbierać te odpady segregowane. I tutaj, jeżeli ktoś widzi, bo to często jest taki właśnie mit recyklingu, że wszystko idzie do jednego wora.
Tak, tak. Tak, ja tu segreguję, a przyjeżdża śmieciarka i wrzuca wszystko razem.
Ale powiem panu, dlaczego tak jest. To chodzi o social media, dlatego że w tym momencie, jeżeli ja uważam, że jedna może na tysiąc ciężarówek w Polsce e, rzeczywiście zmiesza odpady zmieszane i segregowane.
Mhm.
Tylko że ta jedna zostanie nagrana, jest to wrzucone na Facebooka, na Twittera, na Instagrama i to, jest, i to idzie, idzie trend i się wszystkim wydaje, że tak jest.
A i się robi tak. Mhm.
Prawda jest taka, że zbierający odpady nie chcą tego robić, dlatego że za każde zdarzenie jest kara do pięćdziesięciu tysięcy złotych z ustawy czystościowej. Tak? Czyli jeżeli pan zobaczy, że ktoś miesza te odpady, robi film, zgłasza do gminy, pięćdziesiąt tysięcy złotych, a od, od piętnastu do pięćdziesięciu tysięcy złotych kara.
No ale z drugiej strony, to a propos takiego y, zmieszania, jest też tak, że często te firmy wywożące śmieci, jeżeli widzą, że są zanieczyszczone śmieci, na przykład, to mogą nie od...
To mogą nie odebrać.
i czasami się zdarza, nie odbierają, albo jak odbierają, to nakładają na wspólnoty mieszkaniowe dodatkowe koszty.
No, w Niemczech dostaje się mandat przykładowo sto, sto euro za, za, za złe segregowanie. Dlatego ta edukacja jest ważna, żeby ludzie wiedzieli, że to ma sens. Ale idąc dalej tą ścieżką, czyli wrzucamy do tego przykładu żółtego, mhm. żółtego pojemnika, jedzie to do sort, nie do recyklera, tylko jedzie do firmy, która sortuje odpady.
No bo te śmieci, zanim pojadą, muszą być jeszcze sprawdzone, tak?
Tak, jeszcze są, jeszcze są to śmieci, bo to, co już my jako recyklerzy odbieramy, to to już są surowce wtórne, bo my na przykład za ciężarówkę butelek P E T w zeszłym roku płaciliśmy osiemdziesiąt tysięcy złotych. To jest już produkt, no bo w zasadzie to się niczym nie różni od pierwotnego tworzywa sztucznego, tylko jeszcze ma jakiś poziom zanieczyszczeń. Czyli jedzie to do sortowni, jest to, jest to automatycznie tam przesortowane na różne frakcje, czyli na sześć osiem różnych frakcji, na polietylen, na polipropylen, na polistyren, na folię, na twarde plastiki i później jest, do każdego strumienia jest inny recykler, czyli przykładowo jedna firma przetwarza folię, druga przetwarza folię posiano-kiszące na przykład z rolnictwa, jest taka firma w Bytomiu, dajmy na to.
Mhm.
A kolejna przetwarza jakieś inne odpady szkła, do huty szkła idzie szkło, do, do huty metali idą metale żelazne i nieżelazne. Czyli jest, to jest bardzo szeroka branża.
A ta firma przetwarzająca, ona dostaje już taki oczyszczony surowiec wtórny, który od razu używa, czy jeszcze coś musi z nim zrobić?
Nie. Te butelki, które do nas przyjeżdżają, one są sprasowane i tam są tylko i wyłącznie butelki P E T, ale mogą być kolor, różne jeszcze kolorowe, może być, bo, bo butelki P E T są albo transparentne, przeźroczyste, albo zielone, albo niebieskie, albo, albo takie mix color, czyli jakieś brązowe i tak dalej. Ale tak można, tak sam pan wie, że ogólnie są transparentne, takie.
I trzeba je rozdzielić, tak?
Tak, czyli, czyli albo to w sortowni rozdzielają na kolory, na poszczególne frakcje.
A to się dzieje automatycznie? Tak z ciekawości zapytam.
Tak, oczywiście. W ogóle teraz takie są wspaniałe technologie do segregacji, że powiem panu, że jeśli chodzi o recykling szkła, to jak jest ta y, y, bitka szkła, gdzie są różne po prostu kolory, tak samo jak w piwo jest, czy brązowe, czy zielone, to, y, to, są, to już automaty mogą rozsortować y, kolory, ale frakcje takie kilkumilimetrowe, które coś, coś co ma dosłownie, przepraszam, no nie wiem, już pamiętam, czy to jest dziesięć milimetrów, jakieś takie na, na kolory, na brązowy, zielony, niebieski i wtedy, żeby można było z tego zrobić na przykład niebieską butelkę.
Kolory? No a y, ja tak się zawsze zastanawiałem jak w trakcie tego sortowania czy oczyszczania. No te butelki często są oklejone, czy to y, plastikowe, czy, czy szklane. To, to oklejenie nie ma pro, y, nie stanowi jakiegoś problemu w trakcie przetwarzania?
Jeśli przy recyklingu na przykład butelek P E T, ta, ta, ta etykieta to się nazywa, jest, jest polipropylenowa. Czyli jest tak, że butelka jest z politereftaloetylenu, czyli P E T A, nakrętka jest z H D P, czyli z takiego twardego plastiku innego, a to jest z polipropylenu.
No.
I ten polipropylen później na takich sitach jest odbierany i te, tak, i to się później suszy, tą etykietę, bo to po prostu się tnie, jak się tnie, to później to, to jedna frakcja jest taka twarda, jest na dole, druga frakcja jest taka bardziej, taka, no nie wiem, że po prostu fruwa, <laughs> tak?
I też się z niego coś robi? Mhm.
I, i ten, tę etykietę później przetwarza, myje, czyści, robi regranulat z tego, tak samo jak z tego z P E T się robi regranulat i ten granulat, regranulat, czyli granulat z recyklingu i z powrotem na przykład w, z, z etykiet, tak jak pan zapytał, można robić doniczki, tak?
Aha.
Nie w stu procentach, ale można po prostu razem to splastyfikować i dodać dwadzieścia procent do produkcji na przykład doniczek takich, które pan używa, jeżeli pan kupuje jakieś sadzonki na, na wiosnę.
A y, dwa pytania mi się urodziły, bo jeszcze y, a propos tego przetwarzania z tymi nakrętkami, to jest dobry pomysł, że one są teraz przyczepione już w wielu butelkach?
Proszę bardzo. Tak, to jest bardzo dobry plan. Tak, dlatego że tak jak panu powiedziałem,
No bo to koniec zbierania nakrętek oddzielnie na jakieś akcje charytatywne.
no to miałem nawet no, taką mini aferę recyklingową na wiosnę, dlatego że dałem komentarz do, do, do gazety, powiedziałem, że czy ktoś mnie zapytał, czy, czy w tym momencie coś się stanie z fundacjami, które zbierają nakrętki, tak? No i powiedziałem, że po prostu przestaną to zbierać, tak? Bo nie będzie serduszek do zbierania nakrętek, bo to przestanie mieć sens, dlatego że będzie wszystko przytwierdzone i będą jeździło do zakładów recyklingu.
Czy muszą się zająć innymi formami wspierania.
Ale, ale znaleźliśmy sposób i tym sposobem jest właśnie, tak jak pan powiedział wcześniej, system kaucyjny.
Aha.
Dlatego, że w systemie kaucyjnym, tak jak w tym momencie jest w Niemczech, są tak zwane recyklomaty, gdzie można butelkę oddać i dostać na przykład dwadzieścia pięć centów.
Mhm.
U nas to będzie pięćdziesiąt groszy albo złotówka, bo to jeszcze będzie rozporządzeniem, ale, może, ale są też takie, które są wstawiane przez fundację.
pięćdziesiąt groszy.
I w tym momencie, jeżeli pan zadecyduje, że na przykład na jakiś szczytny cel tę butelkę, czy na przykład dziesięć butelek, czy to zaraz będzie pięć złotych, przekazać, to wrzuca pan do tej, do tej ma- maszyny, którą wstawia fundacja. I w tym momencie idę do fundacji.
A i te pieniądze idą do fundacji.
Tak, czyli, czyli, no i teraz panu powiem, że jeśli chodzi o, mm, o butelki, o przepraszam, te nakrętki, to już nie pamiętam, jaka była kalkulacja, ale za tam ile, kilkadziesiąt tysięcy nakrętek fundacja dostawała, no nie wiem, tysiąc dwieście złotych.
A to rzeczywiście sprytne. Nie, to trzeba było bardzo dużo... Z...
tysiąc dwieście złotych to było po prostu, to było fajne, to było tak naprawdę z innego powodu wymyślone, nie, nie po to, żeby na samym początku.
Tak. Żeby aktywizować ludzi pewnie. Do...
To jeszcze nawet to jest bardziej prozaiczny powód. Problem było, że jak się za-, zaczęło zbierać selektywnie odpady, to wszystkie, wszyscy ludzie, czy większość ludzi zakręcali i, i woziło się powietrze.
Zakręcali, a, a przetwarzanie... Tak. Tak.
I, i ktoś mądry wymyślił, że jak się zakrętkę odkręci, to, to się później podczas transportu zgniata i mniej trzeba śmieciarek wysłać, czyli jest oszczędność. Czyli, czyli to była mądra inicjatywa.
A wie pan, nawet, i, nawet kiedyś czytałem, yy, tylko nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale pan mi pewnie powie, że nawet taka butelka wrzucona, o, wyrzucona gdzieś yy, do lasu, no nie popieramy tego, ganimy wręcz, ale zakręcona rozkłada się dużo dłużej niż odkręcona. No bo powietrze do środka nie dochodzi, więc...
To na pewno. Jeszcze mam jedną do Pana historię, jeśli chodzi o właśnie rozkładanie się odpadów, ale to myślę, że następny raz.
Mhm. A proszę mi powiedzieć w takim razie, bo jeszcze to drugie pytanie, które przyszło mi do głowy. E, powiedział pan, że z takich etykiet można po dodaniu czegoś zrobić doniczki.
Tak.
A potem z tych doniczek coś się dalej robi? Jak, ile razy można to przetwarzać, dokładając coś albo zmieniając w jakiś sposób? No bo doniczki później kiedyś też ktoś wyrzuci.
No tutaj już wchodzimy w trudniejszy temat, to się nazywa eco-design. To w zależności, w jaki sposób się te doniczki zrobi. Ja, ja często powtarzam, że jak ja zaczynałem w branży, to wszystko było, nadawało się do recyklingu, a później producenci zaczęli po prostu ulepszać, żeby ta doniczka się bardziej świeciła, jakaś jaskrawa, jakiś brokat, nie wiadomo co.
Mhm. Mhm.
I wtedy utrudnia to proces recyklingu. Ale te nowe dyrektywy unijne właśnie, tak zwane P P W R, P P W R, czyli Plastic Packaging Waste Regulation, który w tym momencie właśnie w poniedziałek ministrowie środowiska zatwierdzili, że przeszło do trilogu.
Nie będzie brokatowych doniczek.
Co ciekawe, nasz rząd tego nie zatwierdził, czyli był przeciw, więc to jest, ale już mówię, nowy rząd.
Mhm.
Więc tutaj też apeluję do Ministerstwa Środowiska, żeby jednak zastanowiło się, dlaczego nie popiera prośrodowiskowych rozwiązań, ale może to było jeszcze, że tak powiem, z biegu się nie zapoznali, nad czym głosują.
Możliwe.
Mam nadzieję.
Ale będziemy sprawdzać w takim razie. No. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. No, no i co? Jak już te wszystkie regulacje wejdą, to będzie łatwiej przetwarzać te kolejne, produ- kolejne produkty, które...
Tak, dlatego że jeżeli ta doniczka będzie na przykład w sto procent z polipropylenu, a nie będzie zawierała innych domieszek, na przykład polichlorku winylu, czyli P V C, czasami to jest prozaiczne, że jakaś część doniczki po prostu jest innego, czy, czy jakiegoś produktu, w ogóle opakowanie jest z innego surowca, no to wtedy ten obieg może być naprawdę, no, no, Może nie wszystko recycling, ale, ale downcycling to można daleko, daleko iść. Tak? Tylko bo z doniczek, które już by miały bardzo słabe wartości te technicz-, techniczne, właściwości, to można jeszcze no, odzyskać energię na samym końcu, czyli można wysłać do spalarni, która odbierze to przykładowo na ten odzysk energetyczny, docelowo też recykling chemiczny.
Mhm. Na koniec chciałem jeszcze pana zapytać o to, jak my jesteśmy nastawieni do recyklingu i w ogóle do działań takich ekologicznych. Jak pan patrzy przez te lata ostatnie na zmianę świadomości, zmianę zachowań naszych, to jak to wygląda?
Myślę, że w, w Polsce y, wydarzyła się, można powiedzieć, cywilizacyjna zmiana, tylko że my oczywiście lubimy narzekać, tak? Ale tak jak...
Ale tak, taki mam charakter trochę narodowy, że sobie ponarzekamy na wszystko.
Tak, że można ponarzekać, ale może, się, może chwilkę porozmawiamy troszeczkę o innych krajach, dosłownie sekundkę. Y, Jeżeli po gospodarce odpadami można poznać, czy kraj jest cywilizowany, czy nie. Jeżeli pan kiedykolwiek był w Szwajcarii i widział pan jakieś śmieci leżące na ulicy,
Zapomniałem wyłączyć transmisję danych, jak przejeżdżałem przez Szwajcarię.
a, rozumiem.
Tak.
No to ja, no to ja, no, ja, ja jak byłem, ja byłem kiedyś z córką w, w Szwajcarii, to, e, to taką mieliśmy zabawę, czy znajdziemy jakieś, jakieś odpady leżące na ulicy.
Dlatego boleśnie wspominam wizytę w Szwajcarii.
I dopiero znaleźliśmy po chyba trzech, czterech dniach, ale to było w miejscu takim turystycznym, że, że po prostu cywilizowane kraje mają świetną, świetną gospodarkę odpadami. Jeżeli jedziemy do Afryki czy do Azji, jest wręcz odwrotnie. Więc Polska, jeżeli chce być cywilizowanym krajem, musimy sortować odpady.
To wie, to wie pan co? To ja panu coś powiem a propos tego. E, przyjechali moi znajomi z Nowego Jorku i mówią: Boże, jak w Warszawie u was tutaj jest czysto.
Jest czysto. No tak.
A u nas w ogóle nie umywa się Nowy Jork do Warszawy. Oni zupełnie jakieś mają dziwne podejście do tych śmieci, więc są cywilizowani czy, czy nie są cywilizowani? No to takie trochę...
Nie są. A, a jeśli Stany, jeśli chodzi o recykling tworzyw sztucznych, ja akurat wychowałem się w Stanach, bo miałem szesnaście lat, jak pojechałem do Stanów i liceum, i później studia kończyłem w Stanach. Zresztą biznes, więc mam mhm. nadzieję, że może o biznesie też kiedyś porozmawiamy. E, więc w, w Stanach tylko osiem procent tworzyw sztucznych, czyli dziewięćdziesiąt dwa procent tworzyw, czyli plastiku jest niepoddawane recyklingowi. Dlatego, że tam mają takie duże wysypiska śmieci. No, kiedyś pojechałem do jakiejś sortowni w Chicago i mówię, przepraszam, co wy z tymi butelkami robimy? A na wysypisko, czemu? A, bo jak mamy to wieźć do jakiegoś zakładu recyklingu, to trzy stany dalej, to albo jakiejś spalarni, to lepiej to wysłać na wysypisko, bo to jest najtańsze. Więc tak wbrew pozorom Amerykanie no, nie są prośrodowiskowi. Oni teraz dopiero patrzą, że u nas jest gospodarka obiegu zamkniętego, circular economy i, i, że, i że oni też tak chcą. Ale teraz był regres w recyklingu w Stanach. Czyli tak, jesteśmy cywilizowanym krajem, <laughs> odpowiadając.
No dobra, to... Ale to ciekawe, że mogą brać przykład z nas, a w ogóle z Europy chyba bardziej, bo tutaj Europa wyznacza trendy, co?
Tak, oczywiście te wszystkie prośrodowiskowe rzeczy idą z Unii Europejskiej, więc tutaj cieszę się, że akurat w tym kontekście e, troszeczkę nas zmusili na przykład do tego, żeby e, była ta segregacja odpadów e, taka sama, bo do tej pory, do, do dwa tysiące siedemnastego pamięta pan, w niektórych gminach do czerwonego się wrzucało plastik, w niektórych do żółtego i w końcu wszyscy wrzucali do czarnego, więc
Tak mi się wydaje. <laughs> To jest zmieszane, bo nie było wiadomo, co gdzie wrzucać.
dokładnie.
No a teraz już się trochę wyedukowaliśmy, a, a my edukujemy e, bardziej. Szymon Dziak-Czekan edukował. Dziękuję pięknie za e, wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, do zobaczenia.
Ja również. No to do zobaczenia. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.